Dziś świętujemy coś wyjątkowego. Dziś świętujemy coś wyjątkowego. Nie ludzi, lecz ideę. Edukację. Przenieśmy się w czasie, by zobaczyć, jak wyglądała szkoła kiedyś.
Panie kolego, dziś mamy dyktando. Proszę nie chlapać atramentem.
A może by tak uciec do młyna, tam nie ma ortografii.
A teraz skok do współczesności. Bez telefonów, ale z głową pełną pomysłów.
Zamiast uciekać, wolę napisać wiersz o edukacji. Może dostanę plusa.
Edukacja to nie tylko książki, to także rozmowy, pytania i czasem dziwne odpowiedzi.
Dlaczego Kopernik był ważny?
Bo kręcił się wokół Słońca.
Bo miał fajne włosy. A może dlatego, że zmienił sposób myślenia o świecie?
Właśnie o to chodzi. Edukacja to zmiana myślenia.
Nie byłoby edukacji bez tych, którzy ją przekazują. Dziś dziękujemy wszystkim, którzy uczą z pasją, cierpliwością i uśmiechem.
Za każdą lekcję, za każde spróbuj jeszcze raz. Dziękujemy.
Za to, że w nas wierzycie, nawet gdy sami nie wierzymy. Dziękujemy.
Dziękujemy również pani dyrektor, pani z sekretariatu, paniom sprzątającym, paniom z kuchni oraz panu konserwatorowi.
Za sprawne funkcjonowanie naszej szkoły. Dziękujemy.
Za pyszne i zdrowe posiłki. Dziękujemy.
Za posprzątane sale i korytarze, za każdą naprawioną szafkę. Dziękujemy.
Dziękujemy za edukację w naszą wspólną podróż.
Dziękujemy za uwagę.